Firma Mitsubishi Motors jako pierwszy koncern motoryzacyjny na świecie opracowała i wprowadziła do sprzedaży elektrycznie napędzany model Mitsubishi i-MiEV. Produkcyjna wersja i-MiEV to szczytowe osiągnięcie w dziedzinie pojazdów ekologicznych, które pozwoli rozwiązać problemy takie jak zanieczyszczenie środowiska, globalne ocieplenie czy kurczące się zasoby paliw bazujących na ropie naftowej. Bazą konstrukcyjną dla i-MiEV jest małolitrażowy mini samochód Mitsubishi i. Różnica polega na zastosowaniu silnika elektrycznego zamiast konwencjonalnego napędu spalinowego. Motor, przetwornica, akumulatory oraz pozostały osprzęt umieszczono z tyłu samochodu i między osiami. Niewielkim zmianom uległo również nadwozie. i-MiEV jest wyposażony w zaawansowany system operacyjny OS, przy którego tworzeniu wykorzystano wieloletnie doświadczenie firmy nabyte przy budowie pojazdów elektrycznych. System ten zapewnia wysokie osiągi i niezawodność. Poprzez stałe monitorowanie statusu baterii i poziomu odzyskanej energii dostosowuje moc silnika w celu zapewnienia płynnego i szybkiego przyspieszania pojazdu. W rezultacie konsumpcja energii jest stale optymalizowana i minimalizowana, zapewniając komfortowe osiągi i bezpieczeństwo. i-MiEV jest zeroemisyjnym pojazdem, który nie emituje dwutlenku węgla w czasie jazdy. Nawet biorąc pod uwagę emisję CO2 z elektrowni podczas produkcji energii, emisja ta stanowi mniej więcej 1/3 emisji standardowego pojazdu klasy mini zasilanego benzyną. i-MiEV zapewnia cichą i komfortową jazdę charakterystyczną dla pojazdów elektrycznych. Charakterystyczny dla silników elektrycznych przebieg momentu obrotowego, wysoki w pełnym zakresie obrotów, sprawia, że silnik i-MiEV zapewnia szybką reakcję oraz osiągi przewyższające te dostępne w mini samochodach klasy I, napędzanych benzynowymi silnikami z turbodoładowaniem. Przy jednorazowym naładowaniu i-MiEV zapewnia zasięg 160 km. W myśl badań przeprowadzonych w Japonii to zasięg zupełnie wystarczający. Średnio 90% kierowców przejeżdża nie więcej niż 40 km dziennie w dni powszednie, a 80% kierowców pokonuje nie więcej niż 60 km dziennie w weekendy i dni świąteczne. Konstrukcja i-MiEV umożliwia trzy sposoby ładowania akumulatorów, które pozwalają na ładowanie np. w domu, a także poza nim. Normalnie w warunkach domowych za pomocą dostarczonych wraz z pojazdem przewodów. Akumulatory samochodu i-MiEV mogą być również ładowane w pół godziny na stacjach szybkiego ładowania, których sieć jest aktualnie tworzona w Japonii i wielu krajach na całym świecie. Mitsubishi i-MiEV jest zasilany wysokoenergetycznymi akumulatorami litowo-jonowymi. Bateria o dużej pojemności zbudowana z 88 litowo-jonowych ogniw połączonych szeregowo jest zamontowana pod podłogą w środkowej sekcji pojazdu. Takie położenie zapewnia wyjątkowe prowadzenie oraz stabilność w czasie jazdy dzięki znacznemu obniżeniu położenia środka ciężkości.
W czasie hamowania system odzyskiwania energii sprawia, że silnik zaczyna pracować jako prądnica. Uzyskana energia jest magazynowana w akumulatorach pojazdu. Mitsubishi i MiEV spełnia wszystkie wymogi bezpieczeństwa. Zespół wysokonapięciowy oraz zestaw akumulatorów został umieszczony wewnątrz struktury nadwozia i dodatkowo zabezpieczony mocną ramą zapewniającą odporność na uszkodzenia spowodowane jakimkolwiek bezpośrednim uderzeniem. Mitsubishi jest jedynym producentem na świecie, który przeprowadził tak drobiazgowe testy drogowe modelu elektrycznego. Do dziś testowe wersje i MiEV pokonały pół miliona kilometrów, co wystarczyłoby do dwunastokrotnego okrążenia kuli ziemskiej. Dzięki próbom przeprowadzanym w różnych bardzo surowych warunkach klimatycznych i temperaturach wahających się od plus 40 do minus 30 stopni Celsjusza, koncern Mitsubishi Motors zdobył nieocenioną wiedzę, niedostępną obecnie dla żadnej innej firmy motoryzacyjnej. i MiEV jest ukoronowaniem 40-letniego okresu prac nad rozwojem pojazdów elektrycznych przez Mitsubishi i pionierem, który otwiera nowy rozdział w historii branży samochodowej, wyznaczając trendy na następne 100 lat.
Drive at Earth, Mitsubishi Motors.